Cześć, witajcie w kolejnym poradniku. Dzisiejszy tutorial będzie tutorialem specjalnym. Pokażę wam bardzo ciekawy trik, yy, dzięki, dzięki któremu będziecie mogli pokonywać długie odległości w okropnie szybkim tempie. Yy, Jak myślicie, czy stojąc tutaj byłbym w stanie w około pięć sekund, albo nie no, trzy sekund yy, dojść yy, tam? Pewnie myślicie, że nie. Ale ja teraz wam pokażę system, dzięki któremu y, transport nabierze zupełnie nowego znaczenia. Mianowicie, moja autostrada łódek. Tak. Może na początku pokażę wam, jak ona działa, jak się jej używa. Na początku wsiadamy do pierwszej łódki, celujemy na drugą. I teraz są y, dwie wersje używania jej. Pierwsza, czyli bardzo szybkie poruszanie się, polega na tym, że celując w to miejsce i nie ruszając myszką, bardzo klikamy często, bardzo często prawy przycisk myszy. Będzie to wyglądać tak. Tak. I widzicie, nie minęło ledwie siedem sekund, a już jestem na drugim końcu brzegu. Dla tych, którzy nie chcą się męczyć, mogą też przytrzymać po prostu prawy przycisk myszki. Działa to trochę wolniej, ale też yy, można powiedzieć szybciej niż każdy booster i każdy wagonik. Dobra. I takie trasy możecie też robić na powierzchni, lecz wtedy będziecie musieli je ogrodzić, żeby potwory wam ich nie rozwaliły. Teraz pokażę wam, jak coś takiego zrobić. Na początku będziemy musieli zrobić most z jednego brzegu na drugi. Potem będziemy musieli zrobić bardzo dużą ilość łódek. Łódki robimy w taki sposób. Ilość łódek zależy od tego, jak, jak długi jest nasz most. I teraz łódki ustawiamy tak. Na początku odwracamy się tyłem i stawiamy jedną łódkę na pierwszym klocku. Potem jeden klocek zostawiamy pusty, drugi pusty i na trzecim klocku. Pamiętajcie, że gdy stawiacie łódki, yy, powinniście być trochę odsunięci od tego klocka. Może się tak stać, że jak będziecie blisko stali i postawicie łódkę, to ona się przekręci. Czyli najlepiej stańcie trochę dalej i połóżcie łódkę. Pamiętajcie, dwie kratki odstępu. To ja to dokończę i zaraz y, powiem, co jeszcze możecie zrobić.
Dobra, i postawiliśmy nasze łódki. I teraz taka porada jeszcze. Nigdy nie używajcie tego systemu transportu, y, gdy trzymacie łódkę w ręku, y, bo gdy klikniecie tak, y, to te łódki się tak jakby na siebie nastawią i cały system się y, rozwali. Więc pamiętajcie, żeby używać tego, gdy trzymacie na przykład jakieś narzędzie lub y, ręką. I kilka teraz jeszcze... Tak, musimy płotki postawić przy wejściu. Płotki postawiamy po to i drzwi, żeby zwierzęta nam nie, nie porozstawiały tych łódek po prostu. Gdy robimy taką trasę na powierzchni, czyli nie w wodzie, to musimy jeszcze pamiętać o tym, żeby tą całą autostradę, tak jakby łódek, ogrodzić takimi płotkami. Żeby zwierzęta nam tego wszystkiego nie rozwaliły. Teraz jeszcze wrócimy. Bardzo szybko. Dobra. I tak, to był ten odcinek specjalny. Ym, pamiętajcie jeszcze, że nie można takich, y, takiego czegoś zrobić w tunelu. Muszą być, tutaj musi być kratka wolna i tutaj. I tak, to by było na, na tyle. Zapraszam do komentowania i oceniania i oczywiście subskrybowania. Pozdrawiam.